Fundacja Pomocy Osobom Niepełnosprawnym AMI otworzyła w Sieradzu ośrodek rehabilitacyjno-edukacyjny. Dzieci będą mogły korzystać z wielu różnych form terapii.
Zmieniło się podejście do niepełnosprawności nie tylko w życiu codziennym, ale również w życiu zawodowym. Ja chcę serdecznie podziękować Fundacji z sąsiedniej Zduńskiej Woli, bo bardzo niedaleko, że Państwo zawitaliście do Sieradza, wypełniliście tą lukę, bo takiej organizacji zajmującej się tym, czym zajmujecie się Państwo w całym spektrum w Sieradzu nie było.
Jeżeli chodzi o zadania, to lada moment, bo w kwietniu obejmiemy już kompleksową rehabilitacją w ramach tutaj projektu, który będzie realizowany. Obejmiemy 40 osób niepełnosprawnych, w tym dzieci niepełnosprawnych, które posiadają orzeczenie o niepełnosprawności. Każde z dzieci w tygodniu będzie miało około 4 godzin specjalistycznych zajęć rehabilitacyjnych.
Jednym z projektów realizowanych przez fundację jest szkolenie psów asystentów. Będą pomagać niepełnosprawnym ludziom w codziennych czynnościach. To szczególnie ważne dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich. Kamil Więckiewicz z Sochaczewa za jeden niefortunny skok do wody zapłacił kalectwem. Porusza się na wózku inwalidzkim i wielu rzeczy sam nie może zrobić. W telewizji usłyszał o programie Niezastąpiony przyjaciel na dobre i na złe, prowadzonym przez Fundację AMI. Tak poznał Marleya.
Wymusza na wszystkich głaskanie i najlepiej jeszcze, żeby był karmiony. To bardzo lubi. Wszyscy dookoła go lubią. Tak to jest spokojnym psem. Ułożonym, bardzo mądrym. Potrafi zrobić rzeczy, o których w życiu bym nie pomyślał, że można tak szybko psa nauczyć. Dosłownie w kilka minut potrafię go nauczyć jakiejś nowej czynności, albo żeby podał coś, czego w życiu wcześniej nie podawał, ani ja mu nie tłumaczyłem. Tak jak na przykład ostatnio jakiś tam rozdzielacz do prądu mi podał.
Specjalny egzamin zdawał zarówno pan Kamil, jak i Marley. Biszkoptowy labrador przeszedł roczne szkolenie. Uczył się przynosić różne przedmioty, otwierać i zamykać drzwi. Spotykali się na kilka godzin, potem kilka dni i tygodni. Pies i jego przyszły właściciel musieli nawiązać więź, polubić się.
Tak, przyjaźnimy się. To jest mój kumpel, no. I tu głównie o to chodziło, bo ja nie wymagam od niego, żeby robił jakieś tam mechaniczne rzeczy, bo on jest mi po prostu, ja sobie dużo radzę też, ale są sytuacje, w których naprawdę Głupie leki, musiałbym wykonać ileś tam czynności, żeby je przynieść, a tak to Marley mi poda i w ten sposób się uzupełniamy.
Młodszy kolega Marleya, Spajki, zamieszka z Joanną Sztulczewską ze Zduńskiej Woli. Pani Joasia urodziła się z porażeniem mózgowym. Nie chce siedzieć w domu. Jest wolontariuszką Szlachetnej Paczki. Potrzebuje jednak pomocy w poruszaniu się. Dlatego Spajki musiał nauczyć się dodatkowych czynności.
Czuję się na pewno bezpieczniej, nawet mam tego przykłady poruszając się po domu, na przykład po schodach, gdzie Spajki idąc koło mnie, ja mogę się, jeśli czuję taką potrzebę, że mogę się gdzieś potknąć, wywrócić, po prostu się na nim podpieram.
Spajki daje sobie radę doskonale. Podnosi kule, bez których pani Joasia nie może się poruszać. Na początku szkolenia bywało różnie.
Na początku było ciekawie, bo nie do końca pies czasem słuchał, ale w tym momencie już jest naprawdę fajnie. Pies w tym momencie też podchodzi już sam do zabawy, już wie, w jaki sposób może to zrobić, że mi krzywdy nie zrobić, na przykład tym, że mnie wywali.
Przyjaźnicie się trochę?
Już teraz tak. Już teraz w tym momencie traktuję go bardziej jak przyjaciela niż takiego pieska po prostu.
Beneficjentami projektu były osoby od 18 do 60 roku życia. Głównym takim założeniem, aby te osoby mogły wziąć udział w projekcie, była przede wszystkim niepełnosprawność ruchowa. Także takie osoby mogą się starać, bowiem już ruszamy z kolejną edycją projektu, także zapraszam wszystkich chętnie do udziału w projekcie.
Przygotowanie psów asystentów to tylko część działalności Fundacji AMI. Otwarty właśnie ośrodek w Sieradzu oferuje również inne formy terapii. Już wkrótce rozpocznie się kolejny projekt.
Będą to zajęcia z fizjoterapeutą, dogoterapia, zajęcia z neurologopedą, zajęcia w sali doświadczenia świata. Również już uruchamiamy salę integracji sensorycznej, która na bieżąco będzie doposażana.
Niepełnosprawne dzieci na co dzień mogą uczestniczyć także w dogoterapii. West tylko czeka na małych podopiecznych.